Wyścig do Unreala to wielki pojedynek między mną a Beznim. Przez następne 5 godzin będziemy grać rankedy i zobaczymy, komu uda się wbić wyższą rangę. Zaczynamy od Diamenta 1, a więc wbicie Unreala jest w zasięgu naszych możliwości. Z racji, że Bezni jest już trochę dziadziuszkiem, to będzie grał tryb bez budowania, a ja standardowo z budowaniem. Przypominam, że na 100 tysięcy subów zrobimy streama, na którym będziemy grali w Minecrafta na hardkorze bez przerwy, dopóki go nie przejdziemy. Kajsenatowi i Speedowi zajęło to aż 105 godzin, dlatego subskrybujcie i zobaczymy, czy uda nam się pobić ich czas. Dobra, dzisiaj widzowie ocenimy na początek szansę na wygranie z Beznikosem. 1 to jest, że nie wygram, 10, że wygram. 6, czyli no tak 50-50, ale jednak bardziej po mojej stronie.
No nie wiem, farma, farma Furii, Łysy Farmer.
Buu! Okrzyk bojowy matek Fortnite.
Dobra, tu trzeba mieć trzy rzeczy. Grappler, szybką pompę i snajpę.
Umrzyj, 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 umrzyj. Nie mam maca.
Dead, ale aimik, ale siedzi, ale siedzi.
Wiesz? Dobra, mamy wszystko. Nie, nie trafiłem. Leży. Woo! Ciul niemyty na glebie.
Dawaj kokosa. Coco Chanel. Na dobry dzień.
Dubdak, chodź tu. Ebo.
Czemu?
Chłopaku, chłopaku, wyluzuj, wyluzuj, wyluzuj.
Co robisz? Uhoho! Headshot snipe! Pozdro.
Teraz się fajna gierka zaczyna. To jest to WK-jarstwo.
Ma spaza, ja dostałem one pumpa, 100%. Kolejny.
Witam pana kolegę. Chłopy, 6 osób mnie obserwuje. Oni mówią tak: Elwisino! Elwisino, Beznikosino!
Nie! Nienawidzę tej gry! Chłop u mnie w boksie się respi. A nawet nie zobaczyłem, ile procent dostałem.
Elo? Co ty tu, kolego, robiłeś, stary ty? Ej, dobra, to jest BMW, nie? BM fucking W. Skąd on to ma? Ja też chcę takie coś.
Diament 2, 20%, czyli dostałem za tą gierkę jakieś 70%. No to całkiem git, całkiem git.
Let's fucking go! Let's fucking go! Nie no, za 100%? Ja za tą grę nie dostałem awansu?
Skibidi Sigma, jestem Skibidi Rizzler. Wy też widzę, jesteście Skibidi Sigma, Toilet Rizzler, wszystko? Jak zostawicie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, to na pewno będziecie.
Trzeba lecieć, bo tu fragi, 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 fragi mi uciekają, nie?
Chłop leci 50-50 na chesta, jak ja mam chłopie podnoszenie na scrolla. Weź ty.
Elo! Przygwożdżony! Przepraszam cię, mordeczko. Karma wróci do mnie, spokojnie, nie?
Chodź tu, Snoop Dogg. Ja nie mam matca. O, Snoop Dogg mnie zabija. Zajebiście, zajebiście.
Gamer, pozdro! Ten złoty RPG. Tu wszyscy RPG-owcy, ty.
Pilnuj wejścia. O, amo, dzięki. Wiesz, że nam zajumali Tomigana i kartę i wszystko.
O ja pierdzielę. Ja już wiem, czemu ludzie grają tym RPG-iem, bo on ratuje dupeczkę.
I
Elo, łatwo z wami.
zajebiście, że tu nie mogę nic zedytować. No kurwa! Dostaję one pumpa. Ja już nie chcę grać w tą grę. Ja już nie chcę w nią grać. Nie chcę w nią grać.
Mam błąd grapplera i go nie mogę użyć. Ja pierdzielę, no nie, tak nie powinno być. Jeszcze 10 HP mu zostawiłem, bo błąd grapplera dostałem. Aha, i za tą grę dostałem 44, a za poprzednią dostałem 57. To jest niesamowite, niesamowite to jest.
Nie, nie wytrzymam.
O ty k***ko!
Pierwsza gra, kręcę sobie boksa i typ nagle się w nim pojawia. Druga gra, dostaję one pumpa od typa, który ma 0 HP, nagle się odwraca, dostaje w mordę. Gra numer 3, typ we mnie wlatuje samolotem.
Ajajajaj. Chłopie, WK ja nie.
O, ostateczne uderzenie.
Leżysz. To było za proste, kolega. To było za proste, przysięgam ci.
Pompa nie strzela! Leżysz.
Zboksowałem go w samochodzie, czaisz? Chłop dostał full boxa.
O! Co ty tu robisz, śmieciu? Gień.
Przysięgam, dzisiejszy dzień to jest jakaś klątwa. Ja muszę się odklątwić, muszę się odklątwić. Po pierwsze, zbierz od bliskich i życzliwych ci osób informacje odnośnie twoich działań, które są postrzegane jako skuteczne. Nic nie jest skuteczne, Snoop Dogg mnie zabił. Po drugie, poszukaj swoich zaklęć, czyli przekonań na własny temat, które zatrzymują twoje działania. Rekin młot jest moim zaklęciem. Po trzecie, znajdź kogoś, kto ci pomoże obiektywnie określić twoje mocne strony i talenty. Nie mam talentów, jestem ścierwem. Po czwarte, przestań być dla siebie tak surowy. No dobra, nie jestem ścierwem, mam talenty. Zacznij za to myśleć w sposób, który będzie wspierał twoje działania. Czyli jestem najlepszy, jestem najlepszy. Rekin młot, szybko, bo muszę klątwę powstrzymać.
To nie jest żaden powód. Musisz iść i walczyć.
Potne piaski, panie i panowie, potne piaski.
Jestem tak zdenerwowany, że ja nawet nie patrzę, ile procent dostaję.
Ale to było piękne!
Jezu, jak on by trafił tą snajperkę, to byłby już mój koniec. To tą klawiaturę z poprzedniego giveawaya u mnie na kanale to bym dla siebie musiał zostawić. Jazda! Dobra, pozdrawiam serdecznie. To było zaplanowane działanie.
WK, UK.
Crack, crack, crack! 1 HP, 1 HP on me. Dead, dead, no, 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 not dead. He's one, he's one, he's literally one, bro. I'm shitting on him. Ah, dead, dead.
O! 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 Ale jestem snajperito.
360 uga buga. Boom. I teraz dodajesz Filip taką animację, że zrobiłem fraga.
No to se złowię rybkę. Dawaj, fioletowy, fioletowy tactical. Ciągnij tam, ciągnij! Nie skar. Jeszcze raz, pociągnij, pociągnij, pociągnij rybkę.
Wypiekają chleb piekarze,
Wyrabiają stal hutnicy.
krawcy gacie, szewcy buty, a my ciągniem druty.
Pozdro. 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 A ja nie mam kewa. No zżygam się w tych boksach jego. Siły wyższe chcą, żebym ja nie wygrał z łysym tego challenge'u. O, przysięgam. Diament 2,92%. Ja zagrałem dzisiaj... Ile ja już dzisiaj meczy zagrałem? 4, 5, 6. 6 meczy zagrałem i w każdym się dzieje jakieś gówno.
Ale diament 3 chyba, nie? Aha, za tą grę dostałem tyle punktów aż.
Ja pier...
Kurde! Top 19. Da elitę czy nie da elity? Dobra, jest elita. Ile dało? Aha, to niezły meczek, że dało 43, dobra.
Zero macą.
Kurka wodna!
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, nie wierzę, nie uwierzę, nie uwierzę! No nie wiem, no po tym meczu będę miał elitę, ale co to jest za elita? Co to jest za elita?
Byczko ma, byczko ma, byczko ma.
Już w ogóle elity są, mecz na elity. On tu siedzi? Co to za człowiek? To fuck, i on ma Tomigana? Jaki ja mam lód, zobaczcie.
What the hell? Ale mu wysrałem.
Uff, on w ogóle czempiona miał. To dopiero zawodnik. To jest chyba najlepszy mecz. Top 13 to jeszcze nie miałem.
Dead, kolejny ziomek.
Wiertarka to jest taktyka. Pierdziele w tańcu.
12 osób, no ja nie mam ten z bomby. To na pewno będzie mi troszeczkę utrudniało.
To jest twoja? 180 mu daję, 170. Czemu ja mam w swoim boksie ścianę typa? Nie wiem. Zapomniałem pokazać, ale chyba będzie elita. 31% aż dostałem. Ja pierdzielę.
Za 27 minut mogę rozpocząć mój ostatni mecz.
Leżysz?
Potne pia, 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 pia. Potne piaski, potne dla pocących się graczy. Potne piaski, potne dla pocących się graczy.
120 ja mu daję z tacticala i 26 dla równowagi. 120 i 26. Łatwo. Dobra, ale że dałem mu taki damage z tacticala, to no jestem w szoku lekkim.
Daj zbejtować. Dzięki mordeczko za beczkę jak coś. Chłopie, co ty myślisz, że ja będę walił potiona do końca?
O ja pierdzielę, jestem najlepszy. Jestem wybornym strzelcem. Strzelec wyborowy Fortnite. Nie, dobra, w dupie was mam. Siup! <laughs> Hello!
Dobra, a teraz snajperkę daj dla Łysoska i się bawimy w gierkę. O, alala, alala! Dziękuję ci.
Mniej niż mi fury śmieciu. Dobra, odjeżdżam. I snajpa. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie, prawie, a to Snoop Dogg. Nie no, ja mam złotego spaza i zamiast się bić z ludźmi, to latam autem i próbuję snajpę dać, jestem powalony.
I chcesz mi powiedzieć, że ty mnie z szarej emki, chłopie, zabijasz? Każdym pociskiem we mnie trafił z szarej emki. <laughs> I na minus jestem z tej gierki, ja pier...
Nie! Złoty spas, wszystko mam i dostaję snajpę. Dzisiejszy dzień to jest porażka, widzowie. No powiem tak, powoli kończymy. Przydałoby się zrobić jakiegoś wina. Ja miałem chwilę przerwy i może już będę mógł normalnie grać.
5 minutes later.
Nie trafiam w pompy. Jestem tragiczny dzisiaj.
Siorbane! Siorbane! JDDD!
Gaksuję go, nie obchodzi mnie to.
Pararirararara. Nie ma skrzynki, ja mam perfect lot na supa? To się mówiło, na to się sup mówiło?
Słyszysz? Dobra, forma wleciała. O, nie chce mi się. To nie jest mój dzień, widzowie.
A, tarara.
O. Nie no, ja zostałem zdetonowany. Dobra. Nawet nie chcę nic mówić. Ja po prostu chcę to zakończyć. Pokaż, na jakim wyniku kończymy.
Widzowie, 69% elita. Elita.
Albo nie pokazuj. Weź to jakoś zabluruj, żeby widzowie nie widzieli. Przecież to wstyd.
Czy udało ci się wbić czempiona?
Nie.
No mi też nie.
Naprawdę?
<laughs> Naprawdę.
Ale dobra, jaki był twój najlepszy mecz? Bo mój najlepszy mecz to top 10.
Aha, nie, no to ja tak z 5 minut zrobiłem.
Jak to możliwe, że ty nie wbijesz czempiona? Ja nie wiem.
Ja mam elitę.
No ja też mam elitę.
Ile masz procent?
34, no na pewno aż więcej.
Ja mam 69.
Tak mega blisko, no gratuluję ci zwycięstwa, ale spodziewałem się, że ty będziesz miał z czempiona i z, nie wiem, z 70%.
No. Dziękujemy, łapkę w górę, komentarz, pozdro, elo.
<laughs> Ale szybkie to było.
<laughs>
Pa, pa.